Ważne imię. Boże, jakie to jest nudne! Jezu, przecież to za trudne! Matko Boska, niemożliwe! Jezus Maria, chyba śniłem! Ciągle mówiąc imię święte Ojca, Syna, Matki Świętej, niepotrzebnie tego wzywasz, którego Bogiem nazywasz. Przy modlitwie imię Jego tylko wzywaj, mój kolego. Do szacunku prosta droga, z czcią mów imię Pana Boga.